Witam Was serdecznie. Jest taka piosenka. Jestem sobie przedszkolaczek. Na pewno ją znacie. Zapraszam. Jestem sobie przedszkolaczek, nie grymaszę i nie płaczę. Na bębenku marsza gram. Ram tam tam, ram tam tam. Mamy tu zabawek wiele, razem bawić się weselej, bo kolegów dobrych mam. Ram tam tam, ram tam tam. Mamy klocki, kredki, farby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj nam. Ram tam tam, ram tam tam. Kto jest beksą i mazgajem, ten się do nas nie nadaje. Niechaj w domu siedzi sam. Ram tam tam, ram tam tam.